Witam serdecznie na kanale Nikodem o świecie Biblii, duchowości i psychologii chrześcijańskiej. Nazywam się Eryk Gumulak i zapraszam Państwa na odsłuchanie dzisiejszego podcastu. Drodzy słuchacze, chciałbym rozpocząć cykl podcastów o wstydzie, którego uważam za najpotężniejszą siłę destrukcyjną w życiu człowieka. Nie chodzi mi jednak o samo uczucie wstydu, które jest normalną ludzką emocją, pozwalającą określać nasze granice. Dzięki wstydowi pozostajemy ludźmi zdającymi sobie sprawę z tego, że popełniamy błędy i będziemy je nadal popełniać. Zdrowy wstyd przypomina nam, że jesteśmy istotami społecznymi oraz że zależy nam na relacjach. Wstyd uświadamia nam także, że nie jesteśmy Bogiem. Przynosi nam tym samym lekcję pokory, z której wyrasta duchowość. Odkryłem jednak, że wstyd, ta naturalna ludzka emocja, może w szczególnych przypadkach scalić się z osobowością, zawładnąć całą jego tożsamością, zakwasić umysł tak, że człowiek nabiera przekonania, że jest ułomny i bezwartościowy. Ta zwykła emocja przeradza się w główny wyznacznik tożsamości, który dehumanizuje. Mówimy zatem o toksycznym wstydzie, który w skrajnych przypadkach może objawić się w chronicznym poczuciu winy za to, że się w ogóle żyje. Poczucie winy i wstyd nie są tym samym, jednak poczucie winy za to, kim się jest, jest objawem toksycznego wstydu. W Księdze Rodzaju w ostatnim wersecie drugiego rozdziału na zakończenie opisu stworzenia czytamy: chociaż mężczyzna i jego żona byli nadzy, nie odczuwali wobec siebie wstydu. Zatem według Biblii w pierwotnym zamierzeniu Boga człowiek nie znał uczucia wstydu. Był arom, nagi, w znaczeniu niewinny, czyli taki, jaki powinien być. Nagość w języku biblijnym to także wrażliwość, która w rzeczywistości przed grzechem nie była zagrożona, nie trzeba było wstydu, żeby wrażliwość chronić. Wstydzić się, hebrajski czasownik bosz, występuje w tym wersecie Księgi Rodzaju w tak zwanym hitpolelu, czyli mocno podkreśla wzajemność tego uczucia.
Biblijna definicja wstydu jest zatem mocno związana z relacyjnością. Poczucie wstydu z powodu nagości, czyli wrażliwości, jest zatem skutkiem niewłaściwych relacji międzyludzkich, ponieważ w relacjach międzyludzkich dochodzi do najgłębszych zranień. Wrażliwość w Piśmie Świętym nie jest słabością. Antropologia biblijna podkreśla, że człowiek jest vulnerabilis, czyli podatny na zranienie. W relacjach można łatwo zranić, a wstyd początkowo ma nas chronić. Co się jednak dzieje, kiedy wstyd wywoływany jest w relacji niesprawiedliwie? Na przykład jako narzędzie wychowania. Nie jest tajemnicą, że rodzice chcą mieć grzeczne dzieci, to znaczy takie, które nie sprawiają wiele problemów. Najgorzej jest jednak, kiedy rodzic znajdzie w zawstydzaniu ulubioną metodę pacyfikacji dziecka. W myśl zasady dziecko złamane, dziecko posłuszne. Wtedy, jak trafnie określiła to Patricia de Jong, wstyd staje się doświadczeniem rozpadania się poczucia ja w relacji z emocjonalnie rozregulowującym innym. Warunkiem szczęścia jest dążenie do bycia arom, czyli bycie zintegrowanym. Wtedy poczucie ja jest scalane w związkach z innymi ludźmi. Rozpad ja grozi śmiercią psychiczną i o tym mówi Bóg w Księdze Rodzaju, przestrzegając przed zerwaniem owocu z drzewa poznania dobra i zła, które jest tak naprawdę symbolem zerwania relacji z Bogiem. Owoc grzechu to nic innego jak powiedzenie Bogu, że cię nie potrzebuje. Jest zerwaniem mistycznej pępowiny ze Stwórcą, przez którą płynęła miłość i życie. Człowiek czuł się chciany i kochany na tym świecie bez potrzeby zasługiwania. Zerwanie tej pępowiny przez Adama zabolało najbardziej Boga, który od tej pory szukał człowieka przez całą historię zbawienia, wołając w wewnętrznym boskim bólu: Adamie, gdzie jesteś? Adam schował się przed Bogiem, bo czuł lęk, że jest nagi, czyli wstyd, uczucie do tej pory człowiekowi nieznane. Osoby, którym towarzyszę duchowo, zmagające się z niszczącą siłą toksycznego wstydu, przeżywają często owy lęk przed unicestwieniem niekiedy codziennie. Groźba zagłady zawsze wisi nad nimi, czai się tuż za progiem świadomości. To, z czym te osoby borykają się na co dzień, jest ceną za utrzymanie wstydu pod nieustanną kontrolą. Chcą uniknąć rozpadu swojego wnętrza, ale paradoksalnie płacą za to brakiem jego integracji.
Zatem grzech, chata w rozumieniu biblijnym, oznacza chybienie celu, czyli jest wytworzeniem fałszywego ja, które zrodziło się w ogromnym pragnieniu bycia kochanym przez kogoś, kto mnie nieustannie rozregulowywał, co poskutkowało porzuceniem siebie i życiem w kłamstwie iluzji własnej osobowości. Toksyczny wstyd zatem zrodził się w rozłamie relacji, po którym nie nastąpiło ponowne zbliżenie. Rozregulowujący inny to według De Jong osoba, która nie nawiązuje kontaktu emocjonalnego, nie reaguje empatycznie i nie okazuje zrozumienia niezbędnego, by partner interakcji czuł się kompletny i spokojny. Natomiast regulujący inny to osoba reagująca w sposób, który pomaga mi nie zostać przytłoczonym przez emocje, lecz pomieścić je, przyjąć i połączyć z moim uczuciowym ja, bym mógł dobrze czuć się we własnym wnętrzu. Tym regulującym innym i najlepszym jest przede wszystkim Bóg, a modlitwy najgłębsze to te, w którym pełno jest pasji, uczuć, łez, gniewu, autentyzmu, czyli całej gammy przeżywania, którą odnajdujemy w psalmach. W modlitwach Starego Testamentu pełno jest rozpaczy i przerażenia, ale te bolesne uczucia są ciosami zadanymi od zewnątrz, przebijającymi gładką powierzchnię ego, jak pisał Silvan Tomkins. Tymczasem wstyd jest chorobą duszy, która atakuje od środka. Nie ma znaczenia, czy zawstydził nas szyderczy śmiech, czy sami się poniżamy. W obu przypadkach czujemy się obnażeni, przegrani, odarci z godności i bezwartościowi. W relacji z Bogiem nie ma miejsca na wstyd. Jeśli się go wstydzę, to znaczy, że go jeszcze wystarczająco nie poznałem. Bo jak wykrzykuje psalmista w psalmie 71, w Tobie, Panie, ucieczka moja, niech wstydu nie zaznam na wieki. Wstyd jako emocja interpersonalna jest reakcją alarmową na poczucie, że więzom uczuciowym grozi zerwanie. Doświadczenie wstydu pojawia się w relacji, w której człowiek jest zależny i podatny na odrzucenie. Gdy nie spełnia oczekiwań ważnego i podziwianego innego, przeżywa zawód miłosny lub upokarzający brak wzajemności. Czuje wściekłość z poniżenia lub gniew pomieszany ze wstydem, co może pogłębić pogardę drugiej strony lub wywołać w odrzuconym poczucie winy, zwrócone przeciw sobie w formie nienawiści.
W relacji wywołującej toksyczny wstyd nie chodzi zatem o nieodwzajemnioną miłość, lecz o chroniczny brak współbrzmienia, osłabiający poczucie osobowej sprawczości, zwłaszcza u dziecka, a to kładzie w bezbronnym małym człowieku podwaliny pod jego późniejsze poczucie bezwartościowości. Chodzi zatem o rozdźwięk między potrzebami emocjonalnymi dziecka a gotowością środowiska, w którym żyje, do ich zaspokajania, ale również między naturalnym pragnieniem więzi z opiekunem, a niemożnością jej stworzenia. Bo choć wstyd podsyca strach przed zaufaniem i zwróceniem się nie tylko ku drugiemu człowiekowi, ale ku Bogu, pragnienie bliskości jednak nie znika. Cóż więcej można powiedzieć we wstępie, aby oddać słowami to, czym jest emocjonalny ból, jakim jest toksyczny wstyd. To poczucie, że jestem zerem. Poczucie, że obnażono moją gorszość i wybrakowanie. Pokazano, że jestem brzydki, głupi, odpychający. Wstyd to niezgrabność, skrępowanie, zażenowanie i rumieniec poniżenia. Wstyd wybucha gniewem, łatwo przeradza się w urazę i zawiść. Przejawia się także paniką i wewnętrznym chaosem lub poczuciem kompletnej niekompetencji. Toksyczny wstyd jest przede wszystkim chorobą duszy, grzechem strukturalnym, na którym człowiek może zbudować całe życie, które jednak nie przynosi szczęścia, lecz jest cierpieniem kończącym się nałogami i depresją, ponieważ jest życiem budowanym na fałszywym ja. Na zakończenie wstępu do moich podcastów o toksycznym wstydzie chciałbym Ci, drogi słuchaczu, powiedzieć, że jeśli zmagasz się ze swoim wewnętrznym cierpieniem i prosisz Boga o łaskę uzdrowienia, to nie bój się sytuacji, w której twoje życie zaczyna się walić, ponieważ oznacza to, że Stwórca już zaczął działać, dekonstruować to, co zbudował twój perfekcjonizm, dom na piasku, czyli na fałszywym ja. Niech to runie, natomiast Pan zbuduje ci dom na skale, czyli na twojej prawdziwej tożsamości. Dlatego mówię ci, nie bój się. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie podcastu kanału Nikodem. Zachęcam oczywiście do subskrypcji i obserwuj oraz do zajrzenia na bloga Nikodema, a także sieci społecznościowe widoczne w opisie. Serdecznie pozdrawiam.